Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie piątego czerwca w uroczystość zesłania Ducha Świętego. Odczytamy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Będzie to rozdział czternasty, wersety od piętnastego do szesnastego i później jeszcze od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeśli mnie kochacie, będziecie zachowywać moje nakazy i poproszę Ojca i da wam innego pocieszyciela, doradcę, takiego jak ja, Ducha Prawdy, aby był z wami na zawsze. Jeśli ktoś mnie kocha, będzie zachowywał moje słowa, a mój Ojciec go ukocha i przyjdziemy do niego i zamieszkamy z nim. Ten, kto mnie nie kocha, nie zachowuje moich słów, a słowo, które słyszycie, nie jest moje własne, ale Ojca, który mnie posłał. Powiedziałem wam te rzeczy, póki jeszcze jestem z wami. Ale doradca, Ruach HaKodesz, którego Ojciec pośle w moim imieniu, nauczy was wszystkiego, czyli przypomni wam o wszystkim, co wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. O kochani, jeszcze raz to słowo Ruach HaKodesz to hebrajskie słowo mówiące o duchu, o Duchu Świętym. I dzisiaj właśnie, w niedzielę zesłania Ducha Świętego, chcemy o Bogu Duchu Świętym, właśnie chcemy nie tylko coś powiedzieć, ale zadziwić się, zachwycić, uwielbić Boga Ducha Świętego. A za co? Ano właśnie za to, co nam powiedział dzisiaj w tej Ewangelii Jeszua, że Duch Święty, On przypomni wam wszystko, On was poprowadzi, nauczy was wszystkiego. Czasami ktoś mówi, że w Kościele to Pan Jezus tego nie powiedział, albo tamtego nie powiedział, no bo tego nie ma w Ewangelii. Ale to jedno zdanie, w którym Jezus mówi o Duchu Świętym, że On, tu akurat jest, przypomni wam, wam wszystko i nauczy was wszystkiego, ale jeszcze w innym miejscu jest, On wam, On was będzie później dalej pouczał, On was będzie, On, bo teraz jeszcze Pan Jezus to mówi w którymś momencie, teraz jeszcze nie możecie tego wszystkiego pomieścić, ale Duch Święty będzie was wychowywał, będzie was właśnie nauczał, będzie was pocieszał, będzie wam przypominał.
I kochani, powiedzmy sobie tak wprost, bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie uczynić nic, absolutnie nic dobrego. Nic dobrego. My jesteśmy w stanie uczynić wiele zła bez Ducha Świętego. I czasami widzimy to, to zło, a nawet doświadczamy jego skutków. Ale bez Ducha Świętego nie możemy uczynić nic. Dlatego jest On tak ważny w naszym życiu. Jest też tak ważne, abyśmy Go y, wołali, poszukiwali, byśmy tego, tych natchnień Ducha Świętego, one są ciche, delikatne, czasem tak jak wietrzyk taki, który gdzieś tam y, lekko powiewa. Duch Święty taki jest. Jak rozpoznać Ducha Świętego? No, jeśli coś tak z takim, powiedzmy, jakimś najogólniej rzecz ujmując kryterium, to jest, jeśli coś mnie prowadzi do dobrego, mam jakiś pomysł, żeby uczynić coś dobrego, to zrób to, to zrób to, bo to jest to, jest to poruszenie Ducha Świętego. Ale właśnie człowiek wierzący, ten, który ma świadomość tego, że jest przy nim, jest w nim Duch Święty, bo tutaj Pan Jezus powiedział takie piękne zdanie, że jeśli, jeśli ktoś mnie kocha, będzie zachowywał moje słowo, zaraz do tego też dojdziemy, a Ojciec mój ukocha go i przyjdziemy do niego i zamieszkamy z nim. Zamieszkamy z nim. To znaczy właśnie, że mieszka w nas Trójca, Ojciec, Syn i Duch Święty. Więc tak jak powiedziałem, to kryterium, jeśli coś mnie prowadzi do dobra, to to zrób. Ale człowiek wierzący właśnie, to jest tak, jak się konsultujecie w domu, czasem w jakiejś sprawie, w jakiejś, nie wiem, macie, macie jakiś dylemat i w rzeczach jakichś bardzo ważnych, ale też i w rzeczach błahych. Co kupić, na przykład mąż pyta żonę, czy żona męża, co mam kupić, albo jakie wybrać meble, czy coś innego. Konsultujecie się, bo mieszkacie razem i nie ignorujecie tej drugiej osoby, którą kochacie, że ja sobie kupię tak, jak mnie się podoba, w moim stylu, tylko staracie się wzajemnie siebie pytać o to, co zrobić, czy właśnie co kupić, jak umeblować dom, czy co, czy, czy, czy co wybieramy, czy jakie miejsce jakieś gdzieś tam jadąc. I tak samo tutaj Duchu Święty, no właśnie, konsultuje z Tobą. Pytam Cię, nie jestem taki, taka Zosia Samosia w wierze i w, i w całym życiu, a, a Duch Święty to tylko taki jest tam gdzieś tam sobie i, i, i przy okazji właśnie niedzieli zesłania Ducha Świętego to sobie o nim przypominam, że jest taki ktoś. Nie, właśnie pytam, konsultuję codziennie w różnych błahych rzeczach Ja czasem jak jadę gdzieś i w jakieś nieznane miejsce i, i zaczynam włączać nawigację, droga pokazuje mi trzy możliwości, trzy warianty, niewiele różniące się kilometrami czy czasem i oczywiście muszę jeden z nich wybrać, ale pytam często Duchu Święty, który wybrać, co, którędy mam pojechać. I oczywiście wierzę w to, że jeśli mi pokazuje jakoś właśnie natchnienie, że jedź tędy, to jest to Boża sprawa, to jest to, jest to Jego. Nie chodzi nawet o sam fakt, że teraz nagle się wydarzy coś tam wielkiego na tej drodze, albo będę nagle kogoś rozgrzeszał, bo będzie umierał człowiek w wypadku. Oczywiście często się też tak dzieje, ale nie chodzi nawet o takie, byśmy powiedzieli, grube sprawy, ale o tą, o tą samą taką świadomość, że ja nie chcę podejmować sam decyzji, że ja Cię zapraszam do tego, jesteś przecież moim domownikiem, mieszkamy razem, jesteśmy, tworzymy jedną rodzinę, ja jestem waszym dzieckiem. Więc dlatego Cię zapraszam, dlatego Cię pytam, dlatego jesteś moim doradcą, moim pocieszycielem, dlatego Ty mnie wychowujesz, Ty mnie nauczysz wszystkiego, przypominasz mi, Ty mi moją wiarę, wiarę, to znaczy to moją, to, które, co przyjąłem, Ty mi to umacniasz. I za to Ci jestem, za to jestem Ci bardzo wdzięczny, jak to mówi młodzież, mega wdzięczny, że jesteś, prowadzisz, nauczasz, wychowujesz. Ale miejmy Ducha Świętego w sobie. I moi kochani, ostatnie zdanie, to pierwsze zdanie, o którym Jezus zaczął, to jest warunkowe zdanie. Jeśli mnie kochacie, będziecie zachowywać moje nakazy. I poproszę Ojca i da wam innego pocieszyciela, doradcę, takiego jak ja, Ducha Prawdy, aby był z wami na zawsze. To jest pierwsze zdanie. Ono zaczyna się od tego warunku. Jeśli mnie kochacie. I najpierw jest, będziecie zachowywać moje nakazy, a potem będzie dalsza część tego właśnie, o czym wspomnieliśmy już na początku, czyli Ducha, który jest przy was. Nie da się nie zachowywać nakazów i jednocześnie być napełnionym mądrością i Duchem Świętym. Dlatego za każdym razem, gdy te Boże nakazy wypływające z miłości, to są przykazania, to jest, to są, to są dziesięć przykazań, przykazania kościelne, to są przykazania, dwa przykazania miłości i Ewangelia, która jest pewną formą przykazania, nakazu. Jeśli to będziemy zachowywać, będziemy wtedy jakby gotowi do tego, żeby, żeby przyjąć Ducha Świętego. Jeszcze przychodzi mi taka szybciutko tylko porównanie myśl, że moi kochani, to jest tak, że ktoś na przykład, wielu młodych ludzi Myślę, że niektórzy z nas też kiedyś tak było, że czekali na prawo jazdy, że kiedy zdadzą prawo jazdy, kiedy będą mogli samodzielnie jeździć tym, tym autem po drogach, pojechać sobie gdzie chcą. Jest to jakaś forma takiego, takiej wolności. I teraz przygotowują się do tego, spełniają pewne nakazy. Trzeba poznać prawo drogowe, znaki. To są, to wszystko mi ma pomóc potem w tej wolności. I teraz i, i, i przychodzi ten moment egzaminu. I, i, i przychodzę na egzamin i zaliczam ten egzamin. I cieszę się, bo zachowałem wszystkie nakazy, bo wiedziałem, co trzeba zrobić kiedy, kogo przepuścić, komu ustąpić na drodze, a kiedy pojechać, a kiedy się zatrzymać. To są te nakazy, które jakby wypuszczają mnie w wolność, ale, ale muszę je zachować. No i kochani, i, i to tak jakby ktoś przyszedł na egzamin pod wpływem alkoholu. No to, to, to człowieku, no to jedno z drugim się wyklucza jakby. Ty nie możesz jeździć pijany samochodem, bo, bo sobie narobisz i innym dużo krzywdy. I, i teraz ktoś mi powie, no jak to, ja jestem, ja chcę tak bardzo mieć prawo jazdy, pozwólcie mi. Nie, ty nie wypełniłeś, nie wypełniasz podstawowych nakazów. Ty nie możesz nawet wsiąść za kierownicę, do, żeby cię doprowadzić do egzaminu, w którym, który otworzy ci bramy do wolności w poruszaniu się samochodem po świecie. Rozumiemy, że, że Jezus mówiąc, jeśli mnie kochacie, będziecie zachowywać moje nakazy. Nie, nie będziecie w cudzysłowie pijani, żeby czynić krzywdę innym. Nie będziecie odurzeni, żeby czynić krzywdę innym. Właśnie przez to, że będziecie łamać te nakazy, bo to nie jest Duch Święty, to, to jest sprzeczne z Bogiem. Dlatego prośmy też właśnie Ducha Świętego, abyśmy mieli otwarte oczy. Nie da się mówić, że mam, bo jestem pełen Ducha Świętego, jednocześnie łamię wszystkie Boże przykazania albo jaką, jakieś nawet jedno Boże przykazanie. Mówię, ale tak dzisiaj żyje świat. To jest zafałszowanie. Nie ma wtedy furtki tego otwarcia drzwi dla Ducha Świętego. Jeśli mnie kochacie, będziecie zachowywać moje nakazy. Poproszę Ojca, On da wam Ducha Pocieszyciela, który na zawsze z wami będzie. Kłamstwem jest to, że wystarczy kochać, być dobrym tak sobie po swojemu, w swojej mentalności. Tak jak dzisiaj niektórzy mówią, no wystarczy przecież być dobrym. Niech każdy sobie wierzy w co chce, aby tylko być dobrym człowiekiem. To nie wystarczy. Jeśli mnie kochacie, będziecie zachowywać moje nakazy. I Duch Święty nam je przypomina. Dlatego kochajmy Go, przestrzegając nakazów i zapraszajmy w małych i dużych decyzjach Ducha Świętego nieustannie do naszego życia. Tego w niedzielę zesłania Ducha Świętego życzę sobie i wam. Pan z wami i z Duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju.
Ducha Świętego. Bogu niech będą dzięki. Życzę Wam błogosławionej niedzieli i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem. Szczęść Boże.